Dzisiejsza Ewangelia mówi nam o uzdrowieniu paralityka. Jest to tekst, w który objawia nam moc uzdrowieńczą Pana Jezusa. Ale zauważmy, że Pan Jezus potrzebuje innych ludzi do tego, żeby współpracowali z Nim. Powiedzielibyśmy dzisiaj, że Pan Jezus mógłby uzdrowić tego paralityka, tego człowieka zdalnie. A jednak potrzebował współpracy tych czterech, którzy go przynieśli. Jest to też bardzo ważne dla nas, bo my też każdego dnia jesteśmy, tak jak ci czterej, wzywani do współpracy przez Pana Jezusa. Jesteśmy Jemu potrzebni i jest to dobra nowina dla nas, że Pan Jezus chce nas angażować w dzieło swojego zbawienia. Druga rzecz, na którą chciałabym zwrócić uwagę, to to, że Pan Jezus, Ewangelia mówi, nauczał i siedzieli tam już ludzie. Faryzeusze uczeni w piśmie, pewnie jeszcze inni ludzie. A ci czterej przynieśli paralityka. Zdarza się tak, że różne rzeczy wedle woli Bożej robimy. Jesteśmy na modlitwie, pracujemy, pomagamy. I nie ma różnicy wartościującej, że ten lepiej, ten gorzej, ten inaczej, bo inaczej rozeznaje na ten moment swoją wolę Pana Boga. Więc ważne jest też, żeby mieć szacunek dla czyjegoś rozeznania życiowego, danego momentu, mieć szacunek dla spotkań poszczególnego człowieka z Panem Bogiem. I kolejna rzecz, która bardzo mnie ujęła w tym fragmencie, to to, że kiedy faryzeusze reagują i gdzieś tam zaczynają mówić o tym, jak to Pan Jezus traktuje się jako Bóg, a jest człowiekiem takim jak my wszyscy, Pan Jezus zwraca się do nich bezpośrednio. I zobaczmy, On nie kontestuje, nie atakuje, nie wykazuje jakichś zachowań agresywnych, tylko pyta, co nurtuje wasze serce?
Co nurtuje wasze serce? Oni mówią, któż on jest, że śmie mówić bluźnierstwa. Lecz Jezus przejrzał ich myśli i rzekł do nich: co za myśli nurtują wasze serca? Jezus jest też mistrzem w kontakcie, w komunikacji z drugim człowiekiem. Uczmy się od Pana Jezusa i naśladujmy Go w tych prostych, życiowych, codziennych poczynaniach naszych. Święty Wincenty Pallotti również dla nas jest mistrzem i angażowania, i współpracy, i komunikacji. Prośmy za jego pośrednictwem o potrzebne dla nas łaski. Święty Wincenty Pallotti, módl się za nami.